Katarzyna Terechowicz, Droga na południe. Opowiadanie z książki pod tytułem Gorzka Czekolada, tom drugi, nowe opowiadania o ważnych sprawach. Julię przywitał jak co dzień w schronisku ogłuszający hałas. Psy szczekały, piszczały, wyły, domagały się uwagi i miłości, troski i tego wszystkiego, czego tu było za mało albo nie było wcale. Przede wszystkim psom brakowało więzi. Więzi z człowiekiem, wybranym człowiekiem i bliskości. To Julita zrozumiała bardzo dobrze. Znała taką samotność, nie miała w szkole przyjaciół, trzymała się z boku. Nie potrafiła się znaleźć w świecie popularnych dziewczyn z jej klasy, które popołudnia spędzały w centrach handlowych i malowały paznokcie na wszystkie kolory. Paznokcie Julity były krótkie i czasem połamane. Nie zwracała na nie uwagi. Kolor paznokci nie był dla niej ważny. Ubierała się sportowo, a długie jasne włosy zwijała niedbale na czubku głowy. Nudziło ją to wszystko, czym ekscytowały się jej koleżanki. Dla nich była szurniętą wariatką, która ratuje chore koty, wyrzucone psy, przetrącone ptaki. Sprząta w lesie śmieci. Chodzi z własnym kubkiem, żeby nie zaśmiecać planety. Bo co je właściwie obchodzi planeta? Miała jednego dobrego kumpla, Franka, poznała w, którego poznała w schronisku. Wyprowadzał psy tak jak ona. Był o dwa lata starszy, ale świetnie się dogadywali. Mimo że kochała zwierzęta, w domu nie miała żadnego. Jej mama nie lubiła zwierząt, za to miała obsesję na punkcie porządku. Miłości do zwierząt nauczyła Julitę babcia Róża, mat- matka taty. Kiedyś Julita spędzała u niej wszystkie wakacje. Jeździły na wycieczki, godzinami chodziły po lesie, a Róża opowiadała o roślinach, zwierzętach, nauczyła ją rozpoznawać gatunki ptaków po ich śpiewie i tropy zwierząt. Ale potem babcia zaczęła chorować i wszystko się skończyło. Tego dnia jak zwykle najpierw wzięła na spacer małego i Tytusa. Psy wyrwały do przodu. Julita widziała przed sobą ich sterczące do góry ogony. Mały był mały. Brązowa, przedziwna mieszanka jamnika i nie wiadomo czego jeszcze. Za to nadrabiał charakterem. Tytus, łaciaty, kudłaty i o wiele większy, wszystkiego się bał i w niebezpiecznych momentach chował się za małym albo za Julitą.
Pracowała w schronisku jako wolontariusz od paru miesięcy. Na początku było jej trudno, płakała, była rozbita. Psy ją witały z dziką radością, a gdy odchodziła, patrzyły na nią smutnym, zrezygnowanym wzrokiem. Czasem wspinały się na ściany klatek, skowyczały, wydawało się, że płaczą. Było ciężko, ale jednak została. Radość wciąż mieszała się ze smutkiem. Julita zrozumiała, że nic na to nie poradzi. Szli przez półdziki park, kiedy mały szarpnął gwałtownie, zerwał się ze smyczy i zniknął w krzakach. Mały, wracaj, mały! Julita przedzierała się przez zarośla, ciągnąc ze sobą Tytusa. Ale małego nigdzie nie było widać. Doszli do zrujnowanego magazynu porośniętego zielskiem. W pewnym momencie Tytus zaczął węszyć i histerycznie szczekać. Pociągnął ją do środka. Usłyszała popiskiwanie małego i jakieś dziwne skrzeki. Zauważyła w rogu pomieszczenia cienki ogon małego. Skakał wokół czegoś, powarkując. To była młoda sroka ze złamanym skrzydłem. Przerażona waliła drugim skrzydłem w ziemię, próbując odgonić psa. Wieczorem Julita wróciła do domu ze sroką. Przygotowała jej pudło wyścielone trocinami, dała wody, nasypała ziaren. Delikatnie owinęła jej chore skrzydło bandażem, tak żeby przylegało do tułowia. Postanowiła, że z samego rana pojedzie ze sroką do schroniska dla dzikich ptaków przy miejscowym ogrodzie zoologicznym. Pudło postawiła na werandzie. Sroka była niespokojna, nie chciała jeść, miotała się w zamknięciu. Nie bój się, szepnęła Julia. Jesteś bezpieczna, jutro pojedziemy do szpitala i tam cię wyleczą. A któregoś dnia będziesz latała. Zobaczysz. Julita przemawiała do sroki cichym, łagodnym głosem. Po chwili sroka się uspokoiła, tak jakby zrozumiała. Julita chciała ją pogłaskać, ale cofnęła rękę. Nie trzeba oswajać dzikich zwierząt, pomyślała. Położyła się na wznak i zamknęła oczy. To był bardzo długi dzień. Obudziła się nagle. Ktoś delikatnie gładził ją po policzku. Otworzyła oczy i zobaczyła przed sobą twarz matki. Cześć, mamo, już jesteś? Zdziwiła się. Miałaś wrócić jutro. Udało nam się wcześniej podpisać umowę. Matka usiadła obok niej na łóżku, dziwnie spokojna. Julitko, jesteś już prawie dorosła, zaczęła i spojrzała na córkę z ubolewaniem. O co chodzi, mamo? Spytała cicho. O całokształt, kochanie. O bluzę, którą zostawiłaś w łazience, kubki w umywalce, buty porozwalane w przedpokoju, brudny blat kuchenny. Wiesz, że pracuję od rana do nocy, żeby zapewnić rodzinie odpowiedni status i... Wiem, jutro sprzątnę, jestem zmęczona. W oczach matki Julita zobaczyła rozczarowanie. Po co ci to schronisko? Po co te idiotyczne dokarmianie kotów? To dobre dla zwariowanych emerytek. Boję się, że, że, że nie poradzisz sobie w życiu. Jesteś, nie wiem, E, dziwna? Dziś trzeba być ambitnym, iść do przodu. Nie zbawisz świata, dziecko. Pamiętaj o tym. Julita milczała. Przyglądała się matce, jakby widziała ją pierwszy raz w życiu. Doskonale skrojony garnitur, szpilki, nienaganny manikir, włosy jakby prosto od fryzjera. Matka była top menedżerem w dużej firmie, robiła karierę. Kiedyś zażartowała, że chyba w szpitalu podmienili jej dziecko. Chociaż były do siebie fizycznie podobne, te same ciemnobłękitne oczy, jasne włosy, szczupła sylwetka. Nie rozumiem, po co ta zabawa w świętego Franciszka? Kiedyś będziesz tego żałować, zmarnowanego czasu, pieniędzy, energii. Nie wydaje mi się. A co ty wiesz o życiu? Jeśli chcesz osiągnąć sukces, nie chcę, przerwała jej Julita. Nie miała ochoty na rozmowę z matką, słyszała te teksty już tyle razy. Myślałam, że będziesz inna, silna, ambitna, przebojowa, westchnęła matka. Jak ty? Ja w twoim wieku byłam skończonym cielęciem, kotku. Zmieniłam się, bo nad sobą pracuję. To, co widzisz, to efekt ciężkiej pracy. Kiedyś chciałaś być psychologiem. Nie żałujesz? Spytała niepewnie Julita. Niczego nie żałuję. Zresztą chyba lepiej mieszkać w apartamentowcu niż w blokowisku, prawda? Dziewczyna nie odpowiedziała. Nerwowo skubała skórki przy paznokciach. Matka obrzuciła ją krytycznym spojrzeniem. Jesteś kobietą. Kobieta nie ma prawa mieć takich paznokci. Pamiętaj, że kobiecość to twój atut. Naucz się z tego korzystać. W tym momencie Julita usłyszała ni to śpiew, ni to skrzek. Serce w niej zamarło. Matka czujnie rozejrzała się po pokoju. Co to było? Nic. Nic. Sroka znów zaskrzeczała. Matka otworzyła drzwi na werandę i natychmiast zobaczyła pudełko. Otworzyła je i od razu zamknęła. Spojrzała zimno na córkę. Nie chcę jej w moim domu. Powiedziała spokojnie. Masz piętnaście minut na rozwiązanie problemu. Inaczej sama to załatwię. Mamo, proszę, ona jest chora, to tylko do jutra, zaczęła bezradnie Julita. Wiesz, że w tych sprawach jestem nieugięta, przerwała jej matka. Rób z nią co chcesz, ale nie w tym domu. Po czym wyszła z pokoju, trochę zbyt głośno zamykając za sobą drzwi. Julita poczuła, że dusi ją złość, narastająca, gorzka. Znała matkę i wiedziała, że za piętnaście minut przyjdzie i sprawdzi dokładnie wszystkie kąty. Żadnych rozmów, negocjacji, krótka piłka. Do pokoju zajrzał ojciec. Sroka znów zaskrzeczała i od razu zorientował się, co jest grane. Julita była bliska płaczu. Ojciec otoczył córkę ramieniem. Dopóki mama się kąpie, przechowam ją u siebie w gabinecie, a potem przeniesiemy ją po cichu na werandę, okej? Julita bez słowa pocałowała ojca w policzek. Wszystko się udało. Kiedy matka przyszła do pokoju Julity, pudełka już nie było. Ojciec zawołał mamę do kuchni, a w tym czasie Julita przeniosła srokę z powrotem.
Teraz mogła spać spokojnie. Przed snem dodała jeszcze sroce wody, sprawdziła, czy bandaż na skrzydle się trzyma, czy ma w pudełku dostatecznie miękko i wygodnie i wreszcie poszła spać. Była tak zmęczona, że zasnęła od razu kamiennym snem. Obudziła się dość późno. Była sobota, przecież musiała zawieźć srokę do szpitala przy zoo. Otworzyła drzwi na werandę, uderzyła ją dziwna cisza. Julita zaczęła gorączkowo się rozglądać. Pudełka nie było. Chciało jej się płakać. Zadzwoniła do matki, ale ta nie odbierała telefonu. Odebrał ojciec. Tato, nie ma sroki. Co się stało? Jak wychodziłem rano, mama jeszcze spała, ale obawiam się, że mogła zajrzeć na taras i... Urwał zmartwiony. Nienawidzę jej! Krzyknęła Julita i wybuchnęła płaczem. Ubrała się szybko i wybiegła z domu. Chodziła po okolicznych podwórzach z nadzieją, że znajdzie srokę, ale nigdzie jej nie było. Wreszcie zobaczyła. Na ulicy, tuż przy krawężniku, leżała przetrącona sroka. Jej sroka. Na jednym skrzydle miała jeszcze bandaż. Julita poczuła, jak lodowate zimno ściska jej serce. Próbowała nie rozpłakać się, nie rozpaczać, nie robić scen na środku ulicy. Działała jak automat. Delikatnie podniosła srokę, a potem ułożyła ją na kawałku tektury. Pochowała ją w pobliskim parku. Dopiero wtedy, gdy sroka spoczęła już w ziemi, coś w niej pękło. Usiadła na trawie i długo płakała. Spakowała się szybko, wrzuciła do plecaka trochę ciuchów i książek, kosmetyki, telefon i jakieś drobiazgi. Godzinę później stała z plecakiem przy lotówce na południe. Miała niewiele pieniędzy. To, co zarabiała, wyprowadzając na osiedlu psy, wydawała zwykle na zwierzęta. Postanowiła jechać stopem. Stała na poboczu, trzymając w ręce kawałek tektury z napisem Opole. Samochody mijały ją obojętnie. W końcu straciła nadzieję i właśnie wtedy z piskiem opon zatrzymał się przy niej zdezelowany czerwony samochód. W środku siedziało młode, rozbawione towarzystwo, dwóch chłopaków i dziewczyna. Z samochodu buchnęła głośna muzyka. My za Częstochowę, jedziesz? Zawsze to bliżej, wsiadła do samochodu z uśmiechem. Ja jestem Adi, ten duży to duży, a ta obok ciebie to Fredka. Oznajmił chłopak za kierownicą. Jestem Julita. Skoczysz z nami na koncert? Zagadnęła Fredka. Świetna muza, będzie czadowo. Nie mogę, mam coś do załatwienia. Brzmi tajemniczo, mruknęła Fredka. A tak serio? Uciekłam z domu. Haha, dobre. Adi wziął to za dowcip. A ty ile masz lat? Prawie piętnaście, zawahała się. A wy? My z Fredką mamy dziewiętnastkę na karku, a ten, pokazała na dużego, dwadzieścia jeden skończył. Strasznie starzy, co? No tragedia, westchnęła ze współczuciem. Parsknęli śmiechem. Duży coś zapalił, rozniósł się charakterystyczny, mocny zapach. Julita poruszyła się niespokojnie. Nie bój nic, to czyste zioło, samo zdrowie, mruknął do niej uspokajająco duży. Po chwili skręt krążył w samochodzie. Julita wzięła go, żeby nie pomyśleli, że jest nudna. Wciągnęła dym i natychmiast zaniosła się kaszlem. Spoko, nigdy nie paliłaś? Klepała ją po plecach Fredka.
Julita pokręciła głową. Zobacz, jak to się robi. Fredka głęboko wciągnęła dym razem z powietrzem i podała Julicie skręta. Teraz ty. Nie miała już ochoty, ale jej ręka jakby bezwiednie sięgnęła po skręta. Tym razem już nie kaszlała, chociaż dym gryzł ją w oczy i dusił w gardle. Zobaczcie, krowa z niebieską szyją! Krzyknął nagle duży, pokazując coś palcem. Wszyscy się obejrzeli. Rzeczywiście, na łące stała krowa, która miała na szyi coś niebieskiego. Ale beka! Krowa w apaszce! Rzeczywiście, na łące stała krowa, która miała na szyi coś niebieskiego. Pokładali się ze śmiechu. Julitę też ogarnęła dziwna, histeryczna wesołość. Facet w marynarce, który jechał poboczem na koślawym różowym rowerze, przyprawił ich niemal o konwulsję. Julita płakała ze śmiechu, gdy zadzwonił jej telefon. To była matka. Nie odebrała. Kolejnych telefonów też nie. Przyszedł S M S. Gdzie jesteś? Odezwij się, proszę. To był wypadek. Naprawdę mi przykro. Zignorowała wiadomość i wyłączyła telefon. Sięgnęła po skręta. Tym razem zaciągnęła się bardzo mocno. Świat zawirował, zakręciło się jej w głowie i poczuła suchość w ustach. Hej, w porządku? Fredka spojrzała na nią ważnie. Trochę zzieleniałaś, jesteś seledynowa, serio. Julita odruchowo dotknęła policzka, a potem badawczo zerknęła w lusterko i wszyscy znów zaczęli chichotać. Nie przestali nawet wtedy, gdy mijał ich radiowóz. Seledynowa, uwaga na niebieskich, zaśmiał się Adi. Ale sztywniacy, nie mam z nimi nic wspólnego, mruknęła Julita. Oprócz koloru, stwierdził duży, i humoru, dodała Fredka. Fredka zrobiła dziwną minę, wybuchnęli śmiechem. Najgłośniej śmiała się Julita. Wysiadła na małej stacji benzynowej na skrzyżowaniu dróg. Tamci pojechali dalej na koncert. Machała na pożegnanie tak długo, aż czerwony samochód znikł za zakrętem. Dopiero wtedy zauważyła pomarańczową kulę słońca chowającą się za kurtyną fioletowych, purpurowych chmur. Niebo miało przedziwny, nierzeczywisty kolor. Fiolet pomieszany z czerwienią i błękitem, poprzecinany jaskrawymi żyłkami. Chmury tworzyły fantastyczne kształty, niczym baśniowe, prehistoryczne zwierzęta. Patrzyła na to niesamowite widowisko, a czas się zatrzymał, jakby była w innym wymiarze. <clears throat> Nagle zrobiło jej się słabo. Uświadomiła sobie, że cały dzień nic nie jadła. Kupiła na stacji jakąś bułkę i siadła na ławce przy drodze niedaleko stacji. Wciąż była daleko od celu, a nie czuła niepokoju, tylko dziwną obojętność, jakby patrzyła na siebie z zewnątrz. Zapomniała nawet o swoim żalu, o sroce, o koleżankach, których nie lubiła, o kotach, psach i o Franku. Czas płynął, a ona wciąż siedziała na ławce, śniąc na jawie. Już dawno skończyła jeść i patrzyła w niebo, które zmieniało kolory jak morze. Jakiś samochód zatrzymał się obok. Kierowca, sympatyczny facet w średnim wieku, odsunął szybę i zapytał z uśmiechem: gdzieś cię podrzucić? Wróciła do rzeczywistości. Robiło się ciemno, ona tkwiła na pustkowiu. Jadę do Opola. Masz szczęście, uśmiechnął się i wskazał miejsce obok siebie. Wskakuj.
Wsiadła. Z głośników sączyła się nastrojowa muzyka, ruszyli. Mężczyzna jechał szybko, oślepiały ją światła mijanych samochodów. Przymknęła oczy. Wpadłaś w kłopoty? Spytał. Mm, może trochę, powiedziała z wahaniem. Skąd pan wie? Też miałem kiedyś kłopoty. Uciekłem z domu. Dlaczego? Ojciec mm, uderzył mnie za coś, czego nie zrobiłem. A gdyby pan zrobił? Zadajesz za trudne pytania, uśmiechnął się. Jechali dalej w milczeniu. Muzyka i jednostajny szum silnika uśpiły ją. Ocknęła się, gdy zjechali na drogę gruntową. Jechali przez jakieś pola. Gdzie jesteśmy? Spytała nieprzytomnie. Pod Opolem, długo spałaś. Dokąd jedziemy? Rozejrzała się zaniepokojona. Do mnie, mieszkam niedaleko. Niech pan stanie! Zmierzył ją przeciągłym spojrzeniem. Poczuła strach. Posłuchaj, jestem przyjacielem. Wiem, że jestem na giga- że jesteś na gigancie. Mogę ci pomóc. Niech się pan zatrzyma! Krzyknęła ostro. Zatrzymał się zaskoczony. Sięgnęła po plecak. Krótkim szarpnięciem otworzyła drzwiczki, wyskoczyła na zewnątrz. Z daleka widziała światła jadących szosą samochodów. Biegła w tamtą stronę, potykając się w ciemności. Co jakiś czas oglądała się za siebie, ale mężczyzna jej nie gonił. Samochód ruszył i pojechał dalej. W końcu znikł za zakrętem. Dotarła do szosy bardzo zmęczona. Była na przedmieściach Opola. Na dworzec autobusowy doszła w środku nocy. Pierwszy autobus był o siódmej. Zwinęła się na ławce, a głowę oparła o plecak. Spłynęło z niej napięcie całego dnia. Poczuła smutek. Wyjęła z kieszeni telefon i włączyła go. Miała mnóstwo nieodebranych połączeń i wiadomości od rodziców. Nawet tego nie czytała. Była też wiadomość od Franka. Gdzie zniknęłaś? Jak się podłączysz, daj znać. Odpisała na szybko. Musiała wyskoczyć na parę dni. Jesteśmy na łączach. Po chwili wahania wybrała numer ojca. Odebrał natychmiast bardzo zdenerwowany. Julita, Boże, co się z tobą dzieje? Gdzie jesteś? Tato, ja... Głos jej się załamał i rozpłakała się. Kochanie, przyjadę po ciebie, powiedz tylko, gdzie jesteś. Jadę do babci Róży. Po drugiej stronie słuchawki zapadło milczenie. Ojciec powiedział po chwili stłumionym głosem, ale babcia cię nie pozna. Jest z nią coraz gorzej, przecież wiesz. To nic. Zamilkli. Chodzi o srokę, tak? Zapytał cicho. Julita poczuła, jak coś ściska ją za gardło. Nigdy jej tego nie wybaczę. Proszę, nie bądź zawzięta. To był wypadek. Mama naprawdę tego żałuje. Cały czas płacze i... Nie martw się, niedługo wrócę. Rozłączyła się i schowała telefon do kieszeni. Dotarła na miejsce przed południem. Pielęgniarka zaprowadziła ją do starego parku. Szła długą, żwirową aleją. Drobne kamyki chrzęściły jej pod butami. Minęła starszego pana, który patrząc pustym wzrokiem przed siebie, monotonnie recytował wciąż tę samą strofę jakiegoś poematu. Zobaczyła ją z daleka. Siedziała na wózku stojącym pod rozłożystym drzewem. Chyba spała. Podeszła do niej cicho. Babciu, babciu Różo. Spojrzały na nią błękitne oczy, wciąż młode, mimo choroby. To ja, Julita, poznajesz mnie? Spytała z nadzieją.
Róża nie odpowiedziała, choć na jej twarzy pojawił się ślad uśmiechu. Julita usiadła obok niej na trawie. Zrobiło się chłodno. Nie wiedziała, jak to się stało, a policzki miała mokre od łez. Wytarła je rękawem bluzy. Czekała, wciąż mała nadzieję, że Róża ją jednak pozna. Wiatr rozwiał chmury i przez gałęzie prześwieciło słońce. Julita czuła na twarzy jego ciepłe promienie. Na gałęzi drzewa usiadł niewielki szary ptak z żółtym brzuszkiem. Zaczął śpiewać. To brzmiało trochę jak dzwoneczki na wietrze. Dzwoniec, pamiętasz? Zamyśliła się Julita. Ty mnie tego wszystkiego nauczyłaś. Róża milczała, nieobecna. Patrzyła gdzieś w dal. Julita oparła głowę o jej kolana. Wciąż najbardziej lubię śpiew skowronków. No i klekot bociana, uśmiechnęła się. Nagle Róża delikatnie z czułością pogłaskała po głowie. Tęskniłam, szepnęła Julita i przytrzymała jej dłoń. Dzwoniec znów zaśpiewał, a potem Julita zobaczyła rodziców, którzy szli do niej przez park. Przodem ojciec, szybkim krokiem, matka za nim. Wyglądała inaczej niż zwykle, w szarym, zwykłym dresie, bez makijażu, lekko przygarbiona. Julita powoli wstała. Mamy gości, babciu. I ruszyła w ich kierunku, pchając przed sobą wózek.